W Białymstoku zawiązała się koalicja na rzecz promocji programów profilaktycznych dla kobiet w województwie podlaskim. Taką deklarację podpisali m.in. marszałek województwa, prezydent Białegostoku, dyrektor Podlaskiego Oddziału Wojewódzkiego NFZ, dyrektor BCO, a także przedstawiciele Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego w Białymstoku, Stowarzyszenia Amazonki i Eurydyki. Inicjatorem akcji Mamy Zdrowe Mamy jest Narodowy Fundusz Zdrowia oraz wojewódzkie ośrodki koordynujące programy profilaktyczne w kierunku raka szyjki macicy i raka piersi.
Jak wszyscy tutaj stoimy, każdy z nas od lat, każda instytucja od lat próbuje coś mówić na ten temat, coś robić i z sukcesami, jak mówił pan Adam Dębski. A chcemy teraz, żeby ten nasz głos był jeden i żeby był jeszcze bardziej słyszalny i tylko i wyłącznie dlatego, żeby nas było jeszcze bardziej i lepiej słychać. Po to jest ta koalicja.
Rak szyjki macicy i rak piersi to najczęściej występujące nowotwory złośliwe u kobiet. Dlatego instytucje i osoby, które podpisały się na planszy koalicyjnej, zadeklarowały gotowość do współpracy na rzecz zwiększenia stopnia zgłaszalności na bezpłatne badania cytologiczne i mammograficzne.
Poddane. Z prostej przyczyny, że wczesne wykrycie choroby gwarantuje wyleczenie, a przede wszystkim jest leczeniem dużo mniej obciążającym, dużo krótszym, dużo tańszym. Pozwala na powrót do normalnego życia sprzed choroby i po prostu ma same plusy. Dlatego staramy się zachęcić do samobadania i do mammografii, do badań profilaktycznych w ramach programu narodowego populacyjnego wykrywania wczesnego raka piersi. I jeśli większość pań temu programowi się podda, to będzie rzeczywiście to sensem dla całych działań wszystkich gremiów i dla całego naszego społeczeństwa.
Jak mówią lekarze, każdego roku nowotwory złośliwe dotykają tysięcy Polek. Niestety nie wszystkie panie wykonują badania profilaktyczne.
Naszym celem jest szerzenie tej wiedzy, mianowicie pokazanie tych korzyści, jakie daje badanie profilaktyczne. Bo my mamy taką, doktorzy zresztą też mają taką świadomość, że no, wtedy dbają o swoje zdrowie, kiedy już coś dokucza, ale wtedy wielokrotnie jest za późno.
Natomiast dysponujemy takimi testami diagnostycznymi, które dają pełne wyleczenie i pełne zdrowie, jeśli są regularnie stosowane.
Kampania Mamy zdrowe mamy potrwa do końca roku.
Te nasze działania ukierunkowujemy głównie na edukację i w jaki sposób będziemy edukować, to już zależy od osób, do których będziemy się zwracać. Mamy przewidziane konferencje naukowe, różne happeningi, festyny w powiatach, również działania i spotykanie się w mniejszych grupach z kobietami, w zakładach pracy. Chcemy dotrzeć do różnych środowisk, również przez miejskie i gminne ośrodki pomocy społecznej, żeby dotrzeć do osób, które z racji swojej pozycji, w której się znalazły, też myślały o tym, o swoim zdrowiu.
Najwięcej pań, bo prawie 54%, korzysta z badań profilaktycznych raka piersi w województwie lubuskim, najmniej w województwie małopolskim, niespełna 37%. Województwo podlaskie plasuje się w połowie tej stawki z wynikiem 44%. W naszym regionie najczęściej panie badają się w powiecie hajnowskim 54%, a najrzadziej w powiecie łomżyńskim 32%.
Zachęcam przede wszystkim nasze panie kochane, żeby skorzystały z tego programu, żeby zapobiec chorobom, które czyhają w każdym miejscu, a ponieważ mamy wymiar taki, że choroby nowotworowe coraz to nowsze pojawiają się i tutaj trzeba być bardzo czujnym, a wcześniej wykrywane choroby są wyleczalne i do tego zachęcam jako marszałek województwa i w imieniu samorządów całego województwa.
To spotkanie ma na celu rozszerzenie kręgu informacji, która będzie docierała do kobiet naszego miasta i naszego województwa, bo programów, tak jak mówili tutaj przedstawiciele służby zdrowia, mamy wystarczająco, ale uczestnictwo kobiet jest niewielkie. Dlatego też zachęcamy wszystkie panie do tego, aby korzystały z tych możliwości, które dają w tej chwili nowoczesna medycyna i programy wczesnego wykrywania, w tym wypadku raka szyjki macicy. Poprzez dzieci będziemy apelować, aby dzieci mówiły: mamo, mamo, kocham cię i chcę, żebyś była zdrowa, idź, przebadaj się.
W wydarzeniu uczestniczyły dzieci z przedszkola samorządowego nr 26 w Białymstoku.
Jak fundusze unijne wpływają na inteligentny rozwój? Współpraca nauki z biznesem. O tym dyskutowano na Wydziale Ekonomii i Zarządzania Uniwersytetu w Białymstoku. Spotkanie z ekspertami zorganizowało Studenckie Koło Naukowe Europrojekt.
Zorganizowaliśmy tę debatę ze względu na to, aby studentom przede wszystkim, jako że są filarami naszego społeczeństwa, aby przedstawić im, że fundusze unijne jednak są sprzyjające dla nas i możemy je śmiało wykorzystać na rozwój.
W trakcie wydarzenia omówione zostały m.in. kwestie współpracy biznesu ze środowiskiem naukowym pod kątem nowej perspektywy finansowej 2014-2020.
Ponieważ środki europejskie nie wystarczają na wszystkie możliwe potrzeby, dlatego postanowiono, że one powinny się skoncentrować na najważniejszych wyzwaniach rozwojowych. Tak się składa, że nasze cele rozwojowe odpowiadają także celem rozwojowym sformułowanym na poziomie europejskim w strategii Europa 2020. To są najważniejsze cztery cele, czyli prace badawczo-rozwojowe i wdrażanie innowacji, podnoszenie konkurencyjności małych i średnich przedsiębiorstw, technologie informacyjno-komunikacyjne i niska emisja.
Wkrótce ruszą też programy, z których będzie można uzyskać środki na rozwój przedsiębiorczości i prowadzenie własnej działalności gospodarczej.
W ostatnim czasie, dosłownie ze 2-3 tygodnie temu, opracowywaliśmy projekt do Ministerstwa Infrastruktury i Rozwoju w zakresie informowania o programach operacyjnych dla grupy przedsiębiorstw w połączeniu z uczelniami, no bo to w tym obszarze badania i rozwój i dodatkowo innowacyjność jest rozpatrywana najczęściej. I tak po prawdzie można by powiedzieć, że są programy szczególnie dedykowane temu zagadnieniu, tak jak program operacyjny Inteligentny Rozwój właśnie, poszczególne osie, tak jak program operacyjny, regionalny program operacyjny naszego województwa, ale też pozostałych 15 województw na etapie badań, przygotowań do późniejszych wdrożeń. Ale także, proszę Państwa, pojawiają się jako wsparcie generalnie w każdym programie operacyjnym, czy to Polska Cyfrowa, czy Infrastruktura i Środowisko, czy też programie Polska Wschodnia, który również będzie dedykowany dla nas.
Eksperci zaproszeni na debatę wyjaśniali też, w jaki sposób nauka i biznes będą zachęcane do wspólnego działania.
W ramach łączenia i współpracy środowiska naukowego z biznesem powstało i jest już wdrażanych szereg poszczególnych narzędzi. Z ciekawszych do wymienienia można wymienić na przykład bony na innowacje. Będą to środki do 15 tysięcy złotych skierowane do małych mikroprzedsiębiorstw.
Będą one zachęcały do zlecania, tworzenia produktów, usług przez poszczególne uczelnie. Tak? Mamy tutaj kolejną taką inicjatywę, która będzie wdrażana, są to inkubatory innowacji. I tutaj też żywię duże nadzieję, że zaktywizują się też uczelnie prywatne, które będą mogły takiego typu inkubatory otwierać, niejako uzupełniając ofertę już istniejących parków technologicznych.
Warto przypomnieć, że w latach 2004-2013 w Polsce powstało prawie 200 tysięcy projektów o łącznej wartości ponad 600 miliardów złotych, z czego ponad 350 miliardów pochodziło właśnie z dofinansowania poprzez fundusze europejskie. Dzięki tym środkom w stolicy Podlasia powstały m.in. Opera i Filharmonia Podlaska, Białostocki Park Naukowo-Technologiczny czy Stadion Piłkarski. Starzenie się społeczeństwa to niezmiernie dotkliwy problem współczesności. Dostrzegając istotę tematu, Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej w Białymstoku zorganizował konferencję pod nazwą Wesołe jest życie seniora, czyli o społecznej aktywności osób starszych w województwie podlaskim. W spotkaniu uczestniczyło blisko 80 osób.
Starzejące się polskie społeczeństwo stawia przed polityką społeczną nowe wyzwania. Dane Eurostatu wskazują, że do 2020 roku co czwarty mieszkaniec Polski, a zarówno województwa podlaskiego, będzie osobą powyżej 60 roku życia. Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej przygotował dzisiejszą konferencję, której adresatami są seniorzy, osoby starsze, przedstawiciele uniwersytetów trzeciego wieku, organizacji pozarządowych, jak również instytucji, które w swoim obszarze mają działania na rzecz osób starszych.
Spotkanie zainaugurowało rozpoczęcie prac nad opracowaniem programu na rzecz osób starszych w województwie podlaskim na lata 2016-2020. Tematem przewodnim była też prezentacja założeń długofalowej polityki senioralnej w Polsce na lata 2014-2020. Uczestnicy spotkania mieli również okazję poznać dobre praktyki podejmowane na terenie województwa podlaskiego w obszarze działań na rzecz seniorów. Przykładem może być tu działalność Suwalskiej Rady Seniorów, która powstała w styczniu bieżącego roku.
Nam zależy na tym, żeby ich uaktywnić. W związku z tym na przykład organizujemy konsultacje, comiesięczne konsultacje dla seniorów. Mamy 5 punktów w mieście, w Suwałkach wyznaczonych i seniorzy przychodzą na konsultacje. Pierwsze konsultacje były troszeczkę ubogie, bo jakoś tak seniorzy może nie wierzyli, że my coś potrafimy zrobić w ich imieniu. Ale teraz przychodzi coraz więcej, a punkty naprawdę są bardzo różne, począwszy od przedszkola, bo w przedszkolu mamy jedną z konsultacji, to mamy też na przykład w salce katechetycznej, w kościele, w restauracji, w biurze Polskiego Związku Emerytów i Rencistów w Suwałkach i także bardzo szeroko różne problemy zgłaszają emeryci. Chodzi nam o to, żeby oni uwierzyli, że mogą coś sami zrobić dla siebie, że jeżeli będą siedzieli w domu, to będą się pogrążali, prawda, będą się pogłębiali w swoich problemach, w swoim bólu, w tym, że są starzy, schorowani, a jak wyjdą, to zobaczą, że jest inny świat, że można żyć inaczej. I dlatego w tej chwili na przykład pracujemy nad tym, żeby powstał klub seniora w Suwałkach, bo nie ma takiego typowego klubu. Będzie to Centrum Informacji Seniora, jednocześnie z klubem seniora. Już pan prezydent obiecał nam lokal, także wiemy, który to będzie lokal. Chodzi tylko o remont tego lokalu, no i potem prowadzenie.
Podobne rady seniora działają w większości wojewódzkich miast w Polsce. Prawdopodobnie jesienią taka rada powstanie również w Białymstoku. Inicjatorem jej powołania jest Stowarzyszenie Akademia Plus 50.
Mamy nadzieję, że uda nam się utworzyć radę, która będzie nie radą malowaną, czyli ciałem osób zasiadających, ale radą aktywną, czyli będzie po prostu ona sama proponowała jakieś kierunki polityki senioralnej i podpowiadała rozwiązania problemów senioralnych. Taką radę chcielibyśmy w Białymstoku mieć, właśnie radę aktywnych ludzi i niekoniecznie też składającą się z samych seniorów, dlatego że to o czym była też mowa na dzisiejszej konferencji, bardzo ważne jest też bardzo ważne są działania międzypokoleniowe, współpraca międzypokoleniowa, więc na pewno należy zachęcić też młodsze osoby do współpracy z taką Radą Seniora.
Konferencja była również okazją do dyskusji i wymiany poglądów dotyczących najważniejszych problemów i potrzeb osób starszych z terenu województwa.